Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pod ostatnim odcinkiem Duchowych Rozkmin postawiliście bardzo ważne, a wręcz fundamentalne pytanie, które praktycznie każdy chrześcijanin prędzej czy później powinien sobie zadać. Otóż, jak zostać świętym? Zapraszam do oglądania. W moim pierwszym odcinku mówiłem Wam o tym, że zbawienie, które otrzymaliśmy za darmo od Chrystusa, otwiera nam bramy raju i zapewnia wieczne życie, szczęście i królowanie razem z Bogiem. Czyli innymi słowy, umożliwia nam zostanie świętymi. Zanim jednak zaczniemy rozkminiać nad tym, jak zostać świętym, warto zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. O co konkretnie chodzi? Rzućmy okiem na perykopę z Księgi Mądrości Syracydesa. Żyjący na wieki stworzył wszystko. Tylko Pana można uznać za sprawiedliwego. Nikt poza nim doskonałości nie posiada. On jednym ruchem ręki kieruje światem i wszystko jest posłuszne Jego woli. On przez swą moc jest królem wszystkiego i oddziela to, co święte, od tego, co pospolite. Autor tekstu ewidentnie wskazuje na Boga jako jedynego sprawiedliwego i doskonałego, czyli możemy powiedzieć, że świętego. I zauważmy, że to Pan oddziela to, co święte, od tego, co pospolite. Jaki z tego wniosek? Nasza świętość nie zależy tak naprawdę od nas samych, ale od Boga, będącego źródłem tej świętości i doskonałości. A skoro tak, to jeżeli chcemy być świętymi, to powinniśmy w takim razie podłączyć się pod Niego. To może wyglądać mniej więcej tak, jak podłącza się jakiś sprzęt elektroniczny do gniazdka, skąd będzie czerpać energię. A tak na marginesie, jak się dobrze wczytamy w ten tekst, to możemy sobie wyprowadzić definicję świętego, czyli tego, który jest oddzielony od świata doczesnego. Wracając, wiemy z życia, że nie zawsze jest łatwo znaleźć gniazdko albo się pod nie podłączyć. Jak w takim razie znaleźć te duchowe, abyśmy czerpiąc ze świętości Boga mogli stawać się podobnymi do Niego albo nawet tacy jak On? Najpierw musimy sobie w ogóle zdać sprawę, że naprawdę tego chcemy i potrzebujemy. Punktem wyjścia niech będą pierwsze wypowiedziane słowa przez Jezusa w Ewangelii według świętego Marka. Mówił: czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jak więc widzimy, pierwszym krokiem na drodze do świętości jest nawrócenie. A jak sama nazwa wskazuje, chodzi tutaj o obranie nowego kierunku, zmiany drogi, a idąc jeszcze dalej, do oddzielenia się od doczesnego życia, naszych bożków, a skierowanie się w stronę jedynego i prawdziwego Boga.
Czujemy? Chodzi tu o to oddzielenie z definicji świętości. Z mojego już wspomnianego pierwszego odcinka pamiętamy również, że zyskaliśmy zbawienie dzięki ofiarnej śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Tej prawdy był również świadomy święty Fulgencjusz, pisząc swój traktat o odpuszczeniu grzechu. Ten to miał dopiero rozkminy. O nawróceniu mówi jako o łasce, czyli znowu, to Bóg daje nawrócenie jako dar, a nie my sami sobie go zdobywamy. Ponadto opisuje je jako dosłownie przemianę. Ta przemiana ma w nas zachodzić przez zmartwychwstanie Chrystusa, ponieważ dzięki temu przechodzi się ze śmierci do życia, z nieprawości do sprawiedliwości, z niewierności do wiary, a w końcu spełnienia złych czynów do, uwaga, postępowania świętego. Jak zatem widać, przemiana wypływająca ze zmartwychwstania jest konkretna. Obraca rzeczywistość o 180 stopni. A gdzie w takim razie możemy zdobyć tę przemianę? Przypomnijmy sobie, gdzie najbardziej uczestniczymy w zbawczej śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa oraz korzystamy w pełni z owoców zbawienia. Oczywiście na Eucharystii, która aktualizuje nieustannie wydarzenia zbawcze w naszym życiu. Idąc na mszę, prawdziwie uczestniczymy w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, o czym mówiłem Wam w odcinkach o liturgii oraz o sakramentach. Z tego wynika, że zarówno Eucharystia, jak i pozostałe sześć sakramentów umożliwiają nam wejście na drogę przemiany w świętych. Dzieje się tak dzięki temu, że każde z sakramentów przywołuje prawdziwe zmartwychwstanie Chrystusa i pozwala nam czerpać wszystkie profity z niego wypływające, w tym nasze zbawienie. Możemy więc powiedzieć, że sakramenty są pierwszym duchowym kontaktem, do którego możemy się podłączyć, aby stać się świętymi. Okej, pierwsze gniazdko znalezione. A gdzie szukać kolejnego? Pytamy się, jak zostać świętym, a więc innymi słowy, jak stać się podobnym do Boga lub takim jak On. Tylko że wiecie, skoro chcemy się do Niego upodobnić, to warto byłoby coś o Nim wiedzieć. A gdzie możemy coś o tym znaleźć? Oczywiście w Piśmie Świętym. Czytając Biblię, dowiadujemy się o tym, jaki jest Bóg, co Mu się podoba, co robił w historii zbawienia, jak postępował w osobie Jezusa. Jeżeli więc chcemy być świętymi, to warto poznawać Go w Słowie i z Jego łaską wcielać to w życie. Ponadto Biblia jest niczym poradnik do tego, jak zostać świętym. Znajdziemy w niej wskazówki zarówno co mamy czynić, jak i czego unikać. Za przykład można podać chociażby Psalm 15, Dekalog czy Kazanie na górze. A w końcu w Biblii możemy spotkać żywego Boga, który do nas przemawia przez swoje słowo.
To z kolei wzywa nas do dialogu z Nim, przez co lektura Pisma Świętego może przerodzić się w piękną modlitwę, czyli żywą relację z Panem. Dlatego też jest ona kolejnym duchowym kontaktem. Zostało nam jeszcze jedno gniazdko, do którego możemy się podłączyć. Gdzie go szukać? U świętych, którym poświęciłem cały ostatni odcinek. To właśnie ich przykład może być dla nas kolejnym praktycznym poradnikiem do tego, jak zostać świętym. I to, co mnie najbardziej pociesza, byli oni grzesznikami, tak samo jak ja. I mimo iż nie zawsze korzystali z sakramentów czy Biblii, uwierzyli jednak Bogu, zawierzając Mu swoje życie i szczerze nawróciwszy się do Niego, zostali świętymi. Ich życiorysy idealnie ukazują, że sami nie daliby rady przemienić się w świętych. To dopiero uczynił Bóg, przemieniając ich przez wiarę w zmartwychwstałego Syna. W ten oto sposób rozkminiliśmy trzy duchowe kontakty, do których możemy się podłączyć, aby stać się świętymi. Oczywiście każdy z nas może znaleźć ich jeszcze więcej. Należy jednak pamiętać, aby wybrać te, które pochodzą od Boga. Świat oferuje nam dzisiaj wiele dróg do bycia doskonałym, ale tylko Bóg może przemienić nas w prawdziwie świętych ludzi, podobnych do Niego. Tymczasem czekam na Wasze kolejne pytania. Trzymajcie się więc i z Bogiem.